Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W X trzy o oznaczeniu trzydzieści D z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie trzydzieści D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności trzech litrów, dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, ośmiostopniową automatyczną skrzynię biegów oraz napęd na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze ciemnym niebieskim, granatowym, a kod lakieru to C jeden M Phytonic Blue. Samochód wyposażony jest w adaptacyjne reflektory L E D owe, pakiet sportowy M nadający mu charakteru sportowego, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania, dwudziestocalowe dwukolorowe aluminiowe felgi, w głębi widzimy sportowy zacisk hamulcowy M w kolorze niebieskim, przyciemnione tylne szyby, czarne relingi dachowe, funkcję dostępu komfortowego pozwalającą na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk oczywiście musimy mieć przy sobie. Elektrycznie składane lusterka, nagłośnienie hi-fi, fotele sportowe w kolorze czarnym skórzane, posiadające opcję pompowania odcinka lędźwiowego oraz trzymania bocznego. Cyfrowe zegary. Przebieg samochodu to sto osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery kilometry. System nawigacyjny Professional, sterowany albo poprzez dotyk, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Wyświetlacz head-up na szybie. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana sportowa, podgrzewana. Ponadto łopatki zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni oraz aktywny tempomat. Pełen pakiet systemów asystujących kierowcy. Mamy tutaj ostrzeżenie przed pieszymi, przed kolizją, przed opuszczeniem pasa ruchu oraz przed zmianą pasa ruchu. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, trzystrefowa. Ponadto fotele z przodu są podgrzewane. Zawieszenie mamy w samochodzie adaptacyjne, w związku z czym w trybie komfortowym będzie ono miękkie, natomiast w trybie sportowym sztywniejsze. Widok zza kierownicy. I przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Tu mamy wcześniej wspomnianą trzecią strefę klimatyzacji, gniazdo dwunastowoltowe i oczywiście dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w B M W X trzy. Ponadto mamy tutaj jeszcze elektryczny hak holowniczy.
Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku dostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych, marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.